Oto nowy sezon Prep Phase, a w nim nowa operatorka Rauora, nowy pistolet maszynowy, system reputacji, usunięcie D X jedenaście i nowe paczki. Do gry wchodzi Rauora, aby pozamykać drzwi wrogom. Więcej o niej dowiecie się z poprzedniego filmu, ale skupmy się na nowej broni, żniwiarzu M K dwa, który jest nowym pistoletem maszynowym. Zadaje średnie obrażenia, wolno strzela i ma dość trudny recoil do opanowania. Nareszcie po tylu latach system reputacji zostaje w pełni wydany. Ci, którzy mieli w poprzednim sezonie reputację porządny lub wyżej, otrzymują darmową paczkę alfa, a sama reputacja będzie zresetowana w nowym sezonie. Mając pozytywną reputację, gracz otrzymuje bonusowe punkty, które odblokowują nagrody, takie jak alfa paki, boostery czy renown. Za reputację haniebny gracz nie może grać rankedów, standardów i pucharu Siege. Nie ma dostępu do nagród z rankedów i dostaje połowę mniej punktów doświadczenia i kasy. Za reputację destruktywny gracz nie może grać pucharu Siege, nie ma dostępu do nagród z rankedów i traci dwadzieścia pięć procent punktów doświadczenia i kasy. Za reputację porządny gracz dostaje jeden punkt bonusowy za mecz. Za reputację szanowany gracz dostaje dwa punkty bonusowe za mecz oraz kartę tła. Za reputację wyjątkowy gracz dostaje trzy punkty bonusowe za mecz i kartę tła. Aby otrzymać nagrodę za wbitą rangę, mając negatywną reputację, należy uzyskać reputację porządny. Paczki celebracji. Z okazji dziesięciu lat Rainbow Six do gry trafiają paczki celebracji, które będą zawierały ponad półtora tysiąca przedmiotów kosmetycznych ze wszystkich eventów, sezonowe malowania i wiele innych. Całą listę przedmiotów znajdziecie na tej stronie. Paczki celebracji będzie można zdobyć w przepustce bitewnej oraz będzie można je kupić za kasę. Dodano nowe animacje w menu dla Bandita, Twitch oraz Thatchera. Jak co sezon do gry trafia sezonowe malowanie broni oraz obniżka cen operatorów, gdzie od nowego sezonu Azami będzie kosztować dziesięć tysięcy, Brava piętnaście tysięcy, a Deimos dwadzieścia tysięcy. Usunięcie DirectX jedenaście i od teraz Rainbow Six Siege na P C włączymy jedynie na D X dwanaście. Zawieszkę twórcy otrzymuje w tym sezonie streamer Keto. Ubisoft wydaje skina do Azami ósmego marca, gdzie dochód ze sprzedaży tego skina przekazywany jest dla Fundacji Walki z Rakiem.